Dzień dobry się z Państwem, witam na kanale Garage Makezone. Podczas mojej ostatniej służbowej wizyty w południowo-zachodnich Niemczech natrafiłem na fantastyczną, zdalnie sterowaną zabawkę dla dużych chłopców. Mowa o uniwersalnej ładowarce kołowej Manitou M R T dwadzieścia sześć sześćdziesiąt, której możliwości techniczne po prostu mnie zachwyciły i dlatego chciałem się z Wami podzielić tym, co zobaczyłem. Zapraszam do wspólnego oglądania. Przede wszystkim na samym początku tego filmu chciałem zaznaczyć, że nie jest to materiał w żaden sposób sponsorowany. Nie jest to film zrobiony na zamówienie. To, co Wam dzisiaj pokażemy, to, o czym Wam opowiem, jest moim subiektywnym zdaniem na temat maszyny, którą widziałem w pracy przez kilka dni. I już po kilku minutach wiedziałem, że chcę Wam to pokazać i że chcę się z Wami tym podzielić, bo ta maszyna to trochę krok w przyszłość, zaprojektowana z totalną perfekcją, głównie z myślą o operatorze, który właściwie z tej maszyny wychodzić już nie musi. Chyba że będzie chciał użyć zdalnego sterowania. Bo tak, ta maszyna daje sterować się zdalnie za pomocą panelu radiowego, który w normalnym trybie pracy, kiedy operator siedzi w środku, jest po prostu umieszczony za siedzeniem. Sam symbol maszyny oznaczany jako M R T dwadzieścia sześć sześćdziesiąt nie jest tutaj bez znaczenia. dwadzieścia sześć to wysięg, dwadzieścia sześć metrów, a sześćdziesiąt to skrót od sześciu ton udźwigu, które ta maszyna może obsłużyć. Wieżyczka urządzenia obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni, co naprawdę bardzo ułatwia pracę w ciasnych przestrzeniach i często pozwala na unikanie przestawiania maszyny. Nieocenioną wręcz możliwością jest podłączanie naprawdę różnorodnych akcesoriów. Można tutaj podłączyć widły, przebudować ją na typowego widlaka. Można podłączyć łyżkę, można podłączyć, tak jak my, wyciągarkę, ale można również zainstalować kosz, do którego potem wsiadają pracownicy i wykonują jakieś tam prace na wysokościach. Te wszystkie akcesoria podłączane z przodu mają specjalny chip R F I D. I dzięki niemu konfiguracja maszyny odbywa się właściwie automatycznie. Nie trzeba nic już przestawiać, po prostu urządzenie zostaje rozpoznane i konfiguruje się do właściwej pracy przy właściwych zadaniach. Coś, co dla każdego kierowcy jest rzeczą trywialną, czyli kierowanie pojazdem, tutaj podniesione jest do poziomu trzeciego. Maszyna ma możliwość kierowania tylko za pomocą osi przedniej albo włączenie do kierowania obu osi, co znacznie pozwala ograniczyć promień skrętu, ale może również funkcjonować w trybie kraba, co powoduje, że obie osie skręcają równolegle, pozwalając na wykonywanie posuwistych ruchów podczas pracy.
Przy realizacji, w której brałem udział, ładowarka Manitou została wyposażona w wyciągarkę i dzięki temu funkcjonowała de facto jako dźwig. Zajrzyjmy na chwilę do kabiny operatora. Niewiele jest tutaj fizycznych przełączników. Naszą uwagę przede wszystkim zwraca joystick oraz olbrzymi dotykowy tablet, za pomocą którego sterujemy wszystkimi ustawieniami maszyny, łącznie ze sterowaniem klimatyzacją i radiem. Kilka fizycznych przycisków to między innymi automatyka poziomowania maszyny po rozłożeniu podpór oraz przyciski sterujące zmianą funkcji sterowania osiami. Widoczny w tej chwili na ekranie panel zdalnego sterowania pozwala zarówno na kierowanie maszyną, jak i sterowanie jej funkcjonalnościami. Pilot jest wyposażony w telemetrię, co oznacza, że otrzymuje z maszyny również informacje zwrotne, między innymi o przeciążeniu, która jest chyba najważniejszą informacją w stosunku do ramienia, ale nie tylko, jest tych informacji dużo więcej i całą konfigurację można tutaj w dużym stopniu kontrolować zdalnie. W mojej wieloletniej praktyce zawodowej spotkałem kilka, jeśli nie kilkanaście podobnych urządzeń, ale żadne z nich nie było tak zaawansowane technicznie pod względem elektroniki i łączenia jej z hydrauliką. To, co zobaczyłem tutaj, jak łatwo obsługuje się to urządzenie, powoduje, że jestem pod naprawdę wielkim wrażeniem. I choć to nie jest typowy test, jaki możecie znaleźć na naszym kanale, to jeśli ktoś by mnie zapytał, czy ja bym sobie to urządzenie kupił, gdybym miał firmę budowlaną wykorzystującą taki sprzęt na co dzień, to z pewnością tak. Mam nadzieję, że dzisiejszy film, choć trochę nietypowy dla naszego kanału, spotka się z Waszym zainteresowaniem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tego typu realizacjach. Będziemy wdzięczni za łapki, lajki, subskrypcje, które pomagają rozwijać nasz kanał. Ten film oczywiście nie powstałby bez wsparcia naszych wspaniałych patronów, którym serdecznie dziękuję. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!